Cześć, witam was bardzo serdecznie. Chcieliście ode mnie, bym zrobił dla was naprawdę gruby film, żebym zrobił jakąś aferkę, żebym pokazał coś, co chcą przykryć innymi sprawami. I sami się doigraliście, bo właśnie taka rzecz się wydarzyła. Jest naprawdę, jak to mówi młodzież, naprawdę grubo. Jest grubiej niż można by przypuszczać, że ktoś jest w stanie zrobić coś takiego. Bardzo ważna informacja, moi drodzy. Wczoraj wydarzyło się coś, co w mojej głowie się nie mieści. Jesteśmy świadkami ogromnego przekrętu, wału. I proszę was o udostępnianie tego filmu, by jak najwięcej osób się o tym dowiedziało i być może dotrze to do kogoś, kto będzie w stanie coś z tym zrobić i to jeszcze bardziej nagłośnić. Jacyś bardzo źli ludzie wyprzedają Polskę, a najgorsze jest to, że za bezcen obcemu państwu i ludziom, którzy powinni mieć zakaz wjazdu do Polski ze względu na swoją działalność. To jest rzecz naprawdę ekstremalnie mocna. Ekstremalnie. O co chodzi? Już wam mówię. Wczoraj, czyli dwudziestego czwartego października, doszło do sprzedaży bardzo zasłużonej i znanej polskiej firmy Ursus, która swoją działalność zapoczątkowała pod koniec tysiąc osiemsetnego roku, ale okoliczności, w jakich do tego doszło, są przerażające, a to, kto ją zakupił, po prostu zwala z nóg. Odbyły się trzy konkursy sprzedaży. Pierwszym w marcu za sto dwadzieścia pięć milionów złotych nie było chętnego. Drugi w czerwcu za dziewięćdziesiąt dziewięć milionów złotych nie było chętnego. Wczoraj natomiast ostatecznie znalazł się chętny i zakupił. Uwaga, to nie żart. Nie za sto dwadzieścia pięć, nie za sto, ale on to kupił w promocyjnej cenie za siedemdziesiąt cztery miliony złotych, czyli prawie za połowę. I teraz gwóźdź programu. Firma, która to kupiła, swoją działalność założyła pierwszego lipca tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli trzy i pół miesiąca temu. Z majątkiem zakładowym pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wygląda na to, że ktoś założył tę spółkę tylko i wyłącznie w celu zakupu Ursusa, czyli jest to przekręt. Jest to wał, firma Krzak. Dodatkowo nowy nabywca w rejestrze K R S ma też wpisaną produkcję, uwaga, amunicji oraz inny przemysł zbrojeniowy. Czyżby szykowali się do przejęcia polskich zakładów zbrojeniowych? Obce państwo? Serio? Więc jeśli rolnicy już dziś zacierają ręce, że będzie fajnie, że będzie lepiej, to mogą się niemiło rozczarować, bo tam może nie być nic dla nich, a może być produkowana broń, a nie ciągniki. Rozumiecie? Firma Krzak ze śmiesznie niskim majątkiem kupuje za siedemdziesiąt cztery miliony złotych ogromny majątek, który jest kupiony za pół ceny. Firma, która istnieje od trzech miesięcy. I teraz trzymajcie się mocno, bo pospadacie z krzeseł. To nie koniec historii, to się dopiero rozkręca. Gdyby to nie było tak wciągające i tak Dramatyczne, to ja bym tego filmu nie robił, ale jest to film z gatunku pilne. Prezesem tej firmy jest Oleg Krot, Ukrainiec, właściciel ukraińskiego giganta holdingu Tekia, czy Techia, zależy jak to się czyta. Ale to jeszcze nic, naprawdę. Zapnijcie się mocniejszymi pasami do krzeseł, bo jest naprawdę grubo. Pan Oleg Krot, Ukrainiec, który niedawno był oskarżany za przekręty finansowe na Ukrainie, rzędu kilkudziesięciu milionów dolarów, był poszukiwany przez służby, ale to jeszcze nie wszystko. Jego fundacja trzy tygodnie temu zorganizowała wystawę poświęconą, uwaga, bohaterom Ukrainy, w tym U P A. A wiecie, kiedy pan Oleg został prezesem firmy, która przejęła naszego Ursusa? osiemnastego października, czyli sześć dni wcześniej. I teraz patrzcie, ja wam to wszystko pokażę. Najpierw artykuł z wczoraj Money kropka p l. Legendarna polska firma sprzedana. W końcu znalazł się chętny. Informację o sprzedaży majątku po Ursusie podał w czwartek serwis W R P kropka p l, powołując się na wiadomości uzyskane z kancelarii K G S Restrukturyzację, która była odpowiedzialna za sprzedaż Ursusa. Nabywcą jest firma M E Crow, spółka z o o, która w konkursie ofert zaproponowała siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Był to już trzeci konkurs ofert, a siedemdziesiąt cztery miliony złotych to minimalna kwota, za jaką syndyk był gotów sprzedać Ursusa, czyli najniżej, najtaniej jak dało się kupić, tak kupili. W pierwszym konkursie chcieli minimum sto dwadzieścia pięć, w drugim dziewięćdziesiąt dziewięć. Za takie pieniądze nikt majątku Ursusa kupić nie chciał. To są takie artykuły, szybciutko. S K. Legendarna polska marka w końcu sprzedana, tajemnicza firma zakupiła Ursusa, Ursus sprzedany, zajęło to aż trzy konkursy, ale wreszcie znalazł, uwaga, wreszcie znalazł się chętny do zakupu legendarnej polskiej marki. Jak to brzmi? Wreszcie znalazł się chętny. Tak jakby ta firma, ta marka była trendowata. Oni się cieszą, że wreszcie się znalazł. Co wiemy o nabywcy praw do Ursusa? A właściwie czego nie wiemy, bo firma okazuje się być bardzo <laughs> enigmatyczna. Po co ja wam to czytam? Bo ja wam zaraz coś pokażę. To padniecie, spadniecie z krzeseł, gwarantuję. Zapnijcie się. Ja wam po to to czytam, żebyście zdali sobie sprawę, jak poważna jest to sprawa. Farmer kropka p l. Cytuję. Ursus sprzedany nowemu inwestorowi. Kto kupił polską firmę? Przedmiotem sprzedaży było nie tylko logo oraz nazwa Ursus, które cały czas pobudzają emocje nie tylko w Polsce, ale także trzy fabryki, uwaga, trzy fabryki w Lublinie, Dobrym Mieście i Biedaszkach Małych. Do całości dochodzą dokumentacje, prawa do maszyn, nazw, wszelkie inne materiały. No i najważniejsze pytanie, kto kupił Ursusa? I tu nie mamy zbyt konkretnych informacji, bo jedynym pewnikiem jest to, że najwyższą ofertę złożyła firma M I Crow spółka z o o. I tu zaczyna się zagadka, bo o tej spółce nie ma zbyt dużo informacji. W K R S istnieją następujące wpisy dotyczące działalności produkcja statków powietrznych, statków kosmicznych i podobnych maszyn. Oprócz tego wymienione są jeszcze produkcja konstrukcji metalowych, ich części, produkcja broni i amunicji, pozostała sprzedaż detaliczna. Firma została założona pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Uwaga, adres siedziby to ulica Przemysłowa trzydzieści w Warszawie. Pod tym samym adresem zarejestrowane są i mają tam cały biurowiec firmy Mex Technologies oraz Metal Export, które specjalizują się w dostawach amunicji, uwaga, broni ręcznej, czołgów, samolotów, śmigłowców, łodzi oraz akcesoriów wojskowych. Jeszcze jeden tygodnik rolniczy. Ursus, sprzedany polski producent ciągników, trafił w ukraińskie ręce. Syndyk sprzedał firmę Ursus, legendarnego producenta ciągników. Nowym właścicielem jest spółka powiązana z przedsiębiorcą z Ukrainy. Wysoko cenimy przemysłowe dziedzictwo Ursusa i zrobimy wszystko, aby przywrócić jego chwałę, deklaruje inwestor, czyli pan Oleg. Nie mylić z Olkiem, Oleg, Ukrainiec. Tym razem cena wywoławcza to, tak jak wcześniej wspominałem, siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Na nowy właściciel nabył między innymi, teraz słuchajcie, za siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Przejmuje on całe przedsiębiorstwo, otrzyma prawa do znaku towarowego marki Ursus wycenianego na siedem milionów złotych, a także zakładów produkcyjnych w Dobrym Mieście i Lublinie, nieruchomości w gminie Zakroczym oraz w Biedaszkach Małych w gminie Kętrzyn, które wynoszą cztery hektary. Dokumentację projektów badawczo-rozwojowych Ursusa, maszyny i urządzenia w zakładach produkcyjnych, zapasy magazynowe. Nowy właściciel Ursusa to dość enigmatyczna spółka M I Crow. W rozmowie z tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym Bożena Głowacka wskazała, że obecnie nowy właściciel opracowuje dokładny plan działalności Ursusa po jego przejęciu. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu prezes Oleg Krot pojawi się w Lublinie i Dobrym Mieście, aby spotkać się z załogą i przedstawić plany rozwoju Ursusa. Pani Bożena Głowacka tak powiedziała w rozmowie z tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym. No i moi drodzy, patrzcie na to. M I Crow, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Tutaj jest adres tej spółki. Tutaj są dane rejestracyjne. Zostało to zarejestrowane pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I teraz czym oni tutaj się zajmują? Patrzcie, produkcja statków powietrznych, statków kosmicznych i podobnych maszyn. Nie wiedziałem, że z Polski teraz będzie jakiś hipodrom i będą startować w kosmos. Produkcja konstrukcji metalowych i ich części, produkcja broni i amunicji, pozostała sprzedaż detaliczna prowadzona w niewyspecjalizowanych sklepach, pozostała sprzedaż detaliczna prowadzona poza siecią sklepową, magazynowanie. I teraz zobaczcie, zarząd, pani Bożena Głowacka, członek zarządu, pięćdziesiąt lat, pan Dariusz Kacprzak, członek zarządu, pięćdziesiąt siedem lat i uwaga, Olek, Oleg przez G, Krot, prezes zarządu, czterdzieści jeden lat. I teraz tak, pani Bożena Głowacka ma osiemdziesiąt jeden procent, czterdzieści pięćset tyle wniosła. Pan Oleg Krot, prezes, ma dziewiętnaście procent udziałów o łącznej wartości dziewięć i pół tysiąca złotych. Tak to wygląda. I tutaj jeszcze macie na kolejnej stronie z K R S. Bożena Głowacka pierwszego lipca była członkiem zarządu, ale pan Oleg, czyli prezes, czyli właściciel, bo tak naprawdę właścicielem osiemnastego października, czyli sześć dni przed kupnem. Dariusz Kacprzak osiemnastego października. Moi drodzy, jak ktoś mi powie, że to tylko przypadek, to się z niego po prostu wyśmieję. I teraz, moi drodzy, kim jest Oleg Krot? To jest strona tej firmy, tego holdingu Techia. Oleg Krot. To sobie przetłumaczymy na polski. Partner zarządzający holdingu Techia, inwestor, przedsiębiorca, ekspert w branży technologicznej I T, autor stałych felietonów w mediach, to jest Oleg Krot, właściciel przedsiębiorstwa holdingu Techia o dużych pieniądzach, zakłada spółkę pierwszego lipca, to znaczy jeszcze nie zakładał wtedy on, ale osiemnastego października, czyli kilka dni temu, stał się prezesem spółki, która przejmuje za siedemdziesiąt cztery miliony polskiego Ursusa, kiedy wartość tej spółki to pięćdziesiąt tysięcy, a on sam wnosi dziewięć i pół tysiąca. Milioner z Ukrainy, oligarcha z Ukrainy za dziewięć i pół tysiąca swojego wkładu przejmuje polskiego Ursusa za siedemdziesiąt cztery miliony. I teraz, moi drodzy, wisienka na torcie, kim jest pan Oleg Krot, czyli właściciel obecny Ursusa? Kim on jest? I uważajcie, trzymajcie się mocno. Tłumaczymy. To są wszystko ukraińskojęzyczne portale, które teraz zobaczycie. Dlaczego współzałożyciel Techi, Oleg Krot, był poszukiwany za sprzeniewierzenie trzydziestu pięciu milionów dolarów i co ma z tym wspólnego brazylijski biznesmen o wątpliwej reputacji? I to, moi drodzy, było w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli rok temu. Rok temu. W sierpniu na listę osób, uwaga, poszukiwanych wpisano współzałożyciela dużego ukraińskiego holdingu I T Techia Olega Krota. Na stronie internetowej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych podano, że był on poszukiwany w związku z nielegalnym, uwaga, nielegalnym przejęciem trzydziestu pięciu milionów dolarów należących do zagranicznego inwestora, a mianowicie byłego klienta firmy i obywatela Brazylii. Moi drodzy, to jest gruby przekręt. Tutaj nie tylko chodzi o to, że firma jakaś została założona pierwszego lipca. Tutaj chodzi o to, że Ursusa przejęła osoba, która jeszcze rok temu była poszukiwana przez służby, która była oskarżana o sprzeniewierzenie dziesiątek milionów dolarów. Rozumiecie? To jest grubsza sprawa. Ja pierdzielę. Co się tam porobiło? Kolejny artykuł. Historia biznesmena i właściciela holdingu I T Techia Olega Krota w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dosłownie wysadziła przestrzeń informacyjną Ukrainy. Przedsiębiorca pochwalił się, że, uwaga, że przekazał sześćdziesiąt milionów dolarów na potrzeby sił zbrojnych Ukrainy, ale szybko stało się jasne, że nie może potwierdzić swoich słów. Również w trakcie śledztwa okazało się, że być może Oleg Krot jest związany z branżą hazardową reprezentowaną przez rosyjskiego bookmachera. Kolejna strona, tłumaczymy, słuchajcie. Techia nie potrafiła wyjaśnić, dokąd Oleg Krot zabrał i gdzie wydał sześćdziesiąt milionów dolarów rzekomo przekazanych siłom zbrojnym Ukrainy. Moi drodzy, to jest pan, który... Ja nie wiem, jak to mówić w ogóle. Ja nie wiem, jak zrobić ten film do końca, bo ja już tutaj mam dosyć tego. Serio, ja już mam na dziś, ja już mam dość. Ale to jeszcze nie wszystko, bo wisienka na torcie dopiero przed nami. Bo nie dość, że ten pan był ścigany, był poszukiwany za jakieś machloje i tak dalej, to to jeszcze nie koniec, moi drodzy. To się dopiero wszystko rozkręca. Tutaj jeszcze ostatni artykuł z Forbesa. No Forbes, przecież branżowy, bardzo znany, szanowane medium czasopismo. Forbes. Jeszcze o tym przekręciku jego. Tłumaczymy, czytamy, co napisał Forbes o panu Olegu. Współzałożyciel holdingu I T Techia Oleg Krot był poszukiwany przez M S W, albo tutaj raczej bym napisał jest poszukiwany, wiecie jak tłumacz działa, czyli jest poszukiwany przez M S W od trzech tygodni brazylijski biznesmen zajmujący się kryptowalutami o wątpliwej reputacji Carlos Fujiyama oskarża go o oszustwo na kwotę trzydziestu pięciu milionów dolarów. Forbes przyjrzał się temu kryminałowi. <laughs> Ach, nie chce mi się już tego czytać, bo szkoda nerwów. Teraz słuchajcie, patrzcie na to, bo pan Oleg Krot to nie tylko biznesmen, milioner, którego od czasu do czasu poszukują służby za jakieś tam machlojki finansowe rzędu kilkudziesięciu milionów dolarów, nie złotych, nie hrywien, ale dolarów, ale to również człowiek, który ma swoją fundację. Ta Techia ma swoją fundację. No, czyli jak to u nich bywa, charytatywne czyny, filantropia. Oni uwielbiają umywać swoje rączki w filantropii, w pomaganiu innym. Czyli każdy szanowany krętacz ma zawsze swoją fundację. I teraz, moi drodzy, patrzcie na to. No tego nie rozumiem cyrylicy, ale zaraz się dowiem, bo sobie przetłumaczę. Tak w sekrecie wam powiem, że on to się nawet tym chwalił na swoim Facebooku. Przy wsparciu Olega Krota z fundacji Techia otwarto wystawę w Muzeum Akademii Ochrony Narodowej. Oczywiście Obrony Narodowej, nie ochrony. Patrzcie na to. <clears throat> Z okazji Dnia Obrońców yy, i Obrońców Ukrainy w Muzeum Wojskowym Akademii Obrony Narodowej otwarto wystawę Barwy Niepodległości. No, fundacja pana Olega. Ja nie wiem, czy tutaj jest jeszcze potrzebny jakiś komentarz. Czerwono-czarne barwy, które są zakazane w Polsce. Ja wiem, że to nie jest w Polsce, że to jest na Ukrainie, ale ten gościu, który to... On jest na tym zdjęciu w tej niebieskiej koszuli po prawej stronie. To jest pan Krot we własnej osobie. Wczoraj przejął Ursusa z wkładem dziewięć i pół tysiąca złotych. Rozumiecie?
To jest po prostu gigantyczne. To jest gigantyczne. Ja pragnę, żeby ktoś się tym zajął. Ja pragnę, apeluję do służb, żebyście zajęły się tą sprawą, żebyście zbadały tego gościa, kim on jest, bo może się okazać, że wpuściliśmy do Polski osobę, która jest nieuczciwa, która ma jakieś machloje i która jeszcze finansuje, sponsoruje i popiera tego typu inicjatywy. Jeszcze jeden artykulik. Tutaj sobie zaraz tłumaczymy. Barwy Niepodległości w Akademii Obrony Narodowej odbyła się wystawa z okazji Dnia Obrońcy. Zobaczcie, tu była ta, ta wystawa. No tutaj mamy, o jest co jest, no barwy są jakie są. Nie wiem, czy wam pokazywać. No tutaj jeszcze jest. Ja, dobra, ja już kończę. Mi już się nie chce, naprawdę, ja już nie chcę. I reasumując, całe to wszystko, cała ta akcja z tym Ursusem, w jaki sposób to zostało przejęte, w jaki sposób do tego doszło, kto to przejął, to jest tak śmierdzące, że to mi śmierdziało całą noc. Kiedy ja się z tym materiałem zapoznałem wczoraj, wczoraj wieczorem, późnym wieczorem, mówiłem sobie, od razu opublikuję, od razu zrobię film, później sobie powiedziałem nie, zagłębię się w temacie. Bo początkowo myślałem, że to chodzi tylko o to, że Ukraina przejęła, ale tu jest coś gorszego. Już abstrahując, jakie państwo, czy to Ukrainie, czy to Niemiec, czy to Słowak, Czech, mnie to nie interesuje, mam to głęboko gdzieś. Chodzi o to, że ten koleś, przede wszystkim warunki, w jakich doszło do przejęcia, fakt, że był kiedyś poszukiwany, to też nie jest przypadek, wiadomo jaka tam jest korupcja. I trzeci fakt, że on organizuje jakieś spędy w barwach czerwono-czarnych. Ja już naprawdę, to jest zakazane w Polsce. Naprawdę to jest zakazane. Jak można coś takiego robić? Jak można, czy ktoś się przyjrzał? Czy ktoś przyjrzał się działalności tego pana? Bo jeśli nie, to, to kancelaria i ci wszyscy, którzy doprowadzili do przejęcia Ursusa, powinni stanąć przed sądem po prostu, przed sądem. Może jest jeszcze szansa, żeby to unieważnić, na litość boską, zróbcie coś z tym. Dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że to do kogoś dotrze, bo to jest bardzo ważny materiał, bardzo ważny. Ktoś powie, ale to tylko Ursus. Nie, to jest bardzo ważne. Pomyślmy, że Ursus, wyobraźmy sobie, że Ursus to jedna z najpotężniejszych, najbardziej zasłużonych, największych zasług dla Polski. Musimy sobie tak to wyobrażać, bo jak będziemy mówić, a bo to tylko traktory i ciągniki, to nie, to tak to nie pójdzie, trzeba inaczej. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję za uwagę. Film jest trochę długi, ale trzeba było to wszystko jakoś przedstawić. Do usłyszenia, cześć, papa.